Będzie zmiana na stanowisku samochodu prezydenta RP.
Partnerem DoDechy jest rankomat.pl, multiporównywarka ubezpieczeń i produktów finansowych.
Motoryzacyjne, można powiedzieć, no Karol Nawrocki dość oryginalnie, czyli Renault Twingo. To był jego samochód i powiem, moja mama ma Renault Twingo, to tak sobie myślę, nie wiem, czy pasuje do jednak boksera wyczynowego, nie wiem, czy zawodowego, ale na pewno wyczynowego. Takie trochę małe, ale pocieszne. Ale wracając do zmiany na stanowisku samochodu prezydenta RP. Będzie Karol Nawrocki jeździł BMW serii 7 nowym samochodem, który został dla niego przeznaczony. Mam zakaz już jeżdżenia swoim Renault Twingo. Polska to nie Szwecja, gdzie politycy, nie wiem, normalnie się poruszają po galeriach handlowych, kinach i gdzie tam jeszcze. Poprzednik jeździł Mercedesem Maybachem. Nie do końca wiadomo, dlaczego ta zmiana nastąpiła, ale nastąpiła. No po prostu może to tak jest, że ma samochód mieć nowy za każdym razem. Zresztą przyznam, że zainteresuję się tym jakoś w najbliższym czasie, na ile to jest samochód przewidziany, czy jest tak, że na przykład po 2 latach z rozdzielnika zostaje wymieniany, czy nie. Mam nadzieję, że samochód będzie służył Karolowi Nawrockiemu lepiej niż poprzedni samochód Andrzeja Dudy, bo poprzedni samochód Andrzeja Dudy uległ wypadkowi. Zresztą był wtedy ogromny skandal, no bo jak to prezydent pędzi autostradą, to była bodajże A4 i nagle ląduje w rowie. Przyznam, że przypominam sobie wtedy dużą awanturę w Biurze Ochrony Rządu. No nie, nie Biurze Ochrony Rządu, ta instytucja się nazywa inaczej. Ale BMK 7 wydaje mi się, że pasuje. Taki masywny kawał samochodu, jak dla kawała chłopa. Zobaczymy, jak prezydent będzie sobie w nim radził. No jak sobie ma radzić? Usiądzie z tyłu i będzie mu wygodnie. Szczególnie, że w siódemce jest ten taki wielki ekran. Będzie mógł na przykład oglądać transmisję MMA albo no nie wiem, co on tam lubi. A jak już jesteśmy przy Mercedesie, bo no jesteśmy jednocześnie przy BMW i Mercedesie, no to okazuje się, że ja już za tym trochę nie nadążam. To znaczy elektromobilność up albo down, czyli cały czas taka sinusoida. Stawiamy na samochody elektryczne, nie stawiamy na samochody elektryczne i tak dalej, i tak dalej. I tak można tę sinusoidę sobie tworzyć, bo na przykład Mercedes postanowił, że teraz wraca do samochodów spalinowych i zapowiedział 18 nowych modeli do 2026 roku, ale uwaga, aż połowa z nich, czyli 9, będą to samochody z silnikami spalinowymi. Więc tak naprawdę ja już nie do końca rozumiem, o co im wszystkim chodzi. Czy Stawiają na to, czy nie stawiają. To jest bardzo krótko, 2026 rok już za pasem i 18 modeli jest już prawdopodobnie opracowanych, ale z tego, co Unia Europejska ostatnio mówi, do 2030 roku mają jeździć spalinówki, a później będzie zakaz kupowania przez przedsiębiorców, czyli tych, którzy są potęgą w Europie, nie aż tak wielką jak w Polsce. Mówiliśmy o tym z Michałem Gąsiorowskim. 30% samochodów ogólnie w Europie to są samochody kupowane na fakturę, a w Polsce ponad 70 oficjalnie, ale Instytut Badania Rynku Motoryzacyjnego Samar mówi, że realnie doliczając działalności jednoosobowe to jest ponad 80%, więc <laughs> nie wiem, co to będzie w 2031 roku, kiedy polscy przedsiębiorcy dostaną na przykład zakaz. To przyspieszenie, jeśli chodzi o budowę dróg w Polsce, nie zawsze idzie idealnie. Podam tylko autostradę A1, która w okolicy Śląska nagle zamieniła się w Energylandię, czyli taki roller coaster. Oczywiście to ma wszystko zostać zmienione, tam zaszły jakieś błędy podczas tworzenia tej autostrady, ale ja ostatnio miałem okazję przejechać się do Katowic, z Łodzi do Katowic i z powrotem. No i w nocy to jest trochę zaskakujące. Pewnie, że są ograniczenia prędkości. No ale zawsze jest to ale, jedzie się autostradą z takim przyzwyczajeniem, że wszystko będzie ok i nagle samochody skaczą. A obwodnica Bolesławca została oddana do użytku w grudniu 2022 roku i już po 2 latach okazało się, że nie zadziała jeżdżenie po niej, bo droga się zapada. No nagle się okazało, że została źle zaprojektowana, że trudne warunki geologiczne ją spotkały i że zamknięto jakąś kopalnię w okolicy, no i droga już nie jest taka, żeby była bezpieczna. I tak sobie mówię tylko o tym, żeby tak naprawdę was zapytać, co sądzicie o tym, czy wszystkie drogi, które są w Polsce, są tymi drogami, które spełniają wasze oczekiwania bardziej. Bo normy to one spełniają, a jak nie spełniają, no to są zamykane, więc tutaj nie za bardzo jest o czym mówić. Natomiast czy one spełniają wasze oczekiwania?
Rankomat.pl jest partnerem odcinka, z czego, Klimciu, bardzo się cieszymy.
Tak, to prawda.
I jeśli jesteście kierowcami młodszymi, czyli w wieku od 18 do 30 lat, to Rankomat przygotował teraz specjalny program i też specjalną promocję, czyli OC na start. Jeśli jesteście w tym wieku i skorzystacie z linku, który jest w opisie odcinka i ubezpieczycie przez niego swój samochód, to dostaniecie 300 zł cashbacku, a 300 piechotą nie chodzą. Przy okazji na stronie rankomat.pl macie dużo różnych informacji, które przydają się młodym kierowcom, na co zwrócić uwagę w związku z ubezpieczaniem samochodów i początkiem swojej przygody motoryzacyjnej.
Ile miałeś lat, jak zacząłeś swoją przygodę motoryzacyjną?
I jestem tak stary, że miałem 17 lat, jak dostałem prawo jazdy, bo wtedy tak było. To naprawdę jestem stary.
Ja też. Po 17 mieliśmy i fajne to były czasy, także zajrzyjcie sobie, nas już niestety ta promocja nie obowiązuje i tylko to jest w linku w opisie, nie znajdziecie linku do tej promocji na przykład na stronie rankomatu.pl, więc was zachęcamy do tego.
Sprawdzono awaryjność modeli z 2020 roku, czyli pięcioletnich w tej chwili. No i okazało się, że badania zakrojone na szeroką skalę, bo 30 tysięcy kierowców, no i wreszcie jest jakiś tam bat na Chińczyków. Mam na myśli nie bat na Chińczyków, obywateli tego kraju, tylko na Chińczyki, czyli samochody pisane z małej litery. No i ta awaryjność jest niekorzystna, nie jest na pierwszym miejscu chiński samochód. Zaskakująco Nissan Juke na miejscu numer 1, ale już później też sporo samochodów chińskich, czyli MG4, ale w wersji elektrycznej jest na drugim miejscu. Później jest Vauxhall Mokka, czyli Opel Mokka elektryczny także. Później Kia Sportage, to zaskakujące. Mazda CX-30, CX-60 też zaskakujące. No i MG ZS, także samochód elektryczny. Jest jeszcze Golf, jest jeszcze Opel Corsa, Vauxhall Corsa, jeżeli mówimy o Wielkiej Brytanii, Range Rover Evoque i Seat Leon. Także taka awaryjność w Wielkiej Brytanii. Czy można ją przenieść na polskie warunki? Myślę, że częściowo tak, bo samochody chińskie w tym MG są na czele list najczęściej albo najszybciej rosnących samochodów, jeśli chodzi o popularność. To jeżeli jesteśmy przy rankingach, to bym powiedział też o najczęściej kradzionych samochodach w Polsce. Wydaje mi się, <laughs> że to jest informacja dla tych, którzy kupują. Tak się złożyło, że Polska jest takim krajem, w którym jeżeli chodzi o kradzieże, jest pewna regionalność. Niby niemieckie samochody w całym kraju są gdzieś tam kradzione, ale jeżeli chodzi o Warszawę i Mazowsze, to od lat te kradzieże dotyczą głównie samochodów azjatyckich, żeby nie powiedzieć głównie japońskich i to głównie Toyota i Mazda i Honda. No i chyba się nic nie zmieniło, bo Instytut Badań, no ten sam, który już dzisiaj raz wspomniałem, czyli IBR M Samar, podał listę kradzionych samochodów najczęściej w Polsce, ale jeśli chodzi o o wyrejestrowanie, więc to też jest to tak nie do końca, bo to jest wyrejestrowanie, to już jest kiedy auto zostaje uznane za stracone. Policyjne statystyki nieco się różnią, ale jeżeli je na samarowskie nałożyć, to wcale nie są aż tak różne, więc można podawać jedne i drugie. Ja mam te samarowskie, zatem najczęściej Toyota Corolla, drugie miejsce Toyota RAV4, trzecie miejsce Toyota CHR, a później Hyundai Tucson, Toyota Yaris, Audi A6, czyli pierwsze 5 miejsc, tak naprawdę 4 samochody Toyoty. Audi A6, BMW Serii 5, Renault Master, Kia Sportage i Fiat Ducato. To teraz chwila o ekonomii, ale takiej ekonomii dla przedsiębiorców, bo wierzę, że wielu z was ma, nie wiem, jednoosobową działalność gospodarczą, że podatki ich interesują, że te wszystkie sprawy, co z tego można wszystkiego, jak można zyskać na zakupie samochodów na przykład, albo używaniu samochodów, albo wypożyczaniu samochodów, są dla was interesujące. Tym bardziej, że tak jak mówiłem, około 80% samochodów w Polsce to są samochody kupowane na fakturę firmowo. Zmienią się przepisy i to tak dość radykalnie. Otóż do tej pory, od 1 stycznia 2026 roku, do tej pory wartości limitów amortyzacji dla samochodów osobowych wynoszą jeszcze do końca tego roku 150 tysięcy złotych dla aut z napędem spalinowym i 225 tysięcy złotych dla samochodów elektrycznych. I co podkreślają eksperci, te limity nie były waloryzowane od 2018 roku. No więc postanowiono je zwaloryzować, no ale na niekorzyść. Przypomnę, że od 2018 roku do dzisiaj samochody zdrożały mniej więcej o 60%. I no i co? I obniżono. I teraz tak, mamy pozostawione 225 tysięcy dla samochodów osobowych z napędem elektrycznym, w tym dla samochodów wodorowych, 150 tysięcy dla samochodów osobowych, ale których średnia emisja dwutlenku węgla wynosi mniej niż 50 gramów na kilometr i 100 tysięcy złotych dla tych samochodów, jeśli emisja jest równa lub wyższa niż 50 gramów na kilometr. No to powiem, że spalinówka, gdzie 50 gramów na kilometr, to tak naprawdę łapią się wyłącznie hybrydy plug-in. Naukowcy z Uniwersytetu Technicznego w Grazu w Austrii postanowili zbadać realnie, jak wygląda to przednie światło stopu. Mówiło się o tym od dłuższego czasu. Większość osób tak intuicyjnie uznawała, zresztą my z Michałem też żeśmy powiedzieli sobie, że to ma sens, że moment hamowania w dzisiejszych czasach, kiedy jest mnóstwo skuterów, rowerów elektrycznych, rowerów pieszych, że fajnie jest widzieć, że samochód hamuje. Nie tylko tak jak widzą to samochody z tyłu, że po prostu zapala się czerwone światło stopu, tylko też z przodu. <clears throat> I to by mogło naprawdę zrobić dużo dobrego, no bo podchodzi się do przejścia, niby mamy w Polsce bezwzględne pierwszeństwo pieszych na pasach, no ale wiedzieć, a widzieć to jest coś innego. Samochód powinien się zatrzymać, ale widzieć, że hamuje, to jest co innego. Te światła stopu umieszczane z przodu, zielone, byłyby doskonałym informatorem, no właśnie, dla pieszych, rowerzystów i innych uczestników ruchu poza samym kierowcą. No i zbadano to, do rzeczy mówiąc, i okazało się, że po reakcjach tych ludzi, którzy to widzieli, było dużo, dużo bardziej pewne wchodzenie lub omijanie, nie omijanie, tylko odwlekanie tego wchodzenia. Zobaczenie z daleka tego światła, przedniego światła stopu sprawiało, że ludzie jakoś reagowali. To było widoczne, to było dla nich, to był jakaś informacja, z której mogli skorzystać dla własnego bezpieczeństwa. Więc są tacy eksperci, którzy mówią, że <clears throat> to przednie zielone światło stopu w samochodach i za jakiś czas prawdopodobnie zostanie elementem obowiązkowym w nowo homologowanych samochodach. To jest jeszcze nieprzesądzone, natomiast terenowe testy, jeżeli pokazują, że to działa, że ten wynalazek ma sens, zresztą może dlatego testy były na Słowacji, bo wynalazł to, czy wymyślił tę ideę słowacki inżynier, Austriacy to sprawdzili, wszystko się zgadza, zatem powinniśmy się spodziewać, że nie będzie tylko czerwono, jeśli chodzi o hamowanie, ale też wkrótce zielono. Ja sam od siebie mówię, że jako rowerzysta bardzo bym chciał widzieć, że samochód hamuje na przykład na skręcie w lewo, żebym widział, że on hamuje. To by było super w niektórych sytuacjach. A co wy o tym sądzicie tak naprawdę? Proszę was o to, żebyście zostawili swoje opinie, swoje komentarze i będziemy sobie dyskutować w komentarzach na ten temat. A za tydzień zapraszam na DoDechy, jak zawsze. I mam nadzieję, że już z Michałem Gąsiorowskim, bo sezon urlopowy trwa, no ale bez niego, no to tak jakoś smutniej, przyznacie, prawda?
Partnerem DoDechy jest rankomat.pl, multiporównywarka ubezpieczeń i produktów finansowych.